Dieta osoby, która je zwierzęta i produkty odzwierzęce, zużywa o wiele więcej roślin niż dieta wegańska. Osoby jedzące zwierzęta i produkty odzwierzęce płacą za rozmnażanie zwierząt, które później są zabijane dla nich lub, lub są wyzyskiwane dla mleka, jajek i tak dalej. No a te zwierzęta też coś muszą jeść. W sumie to już w szkole jest uczone o tym, że w łańcuchu troficznym część energii przepływającej przez ekosystem jest tracona na każdym etapie na produkcję ciepła. Jest to przedstawione na tej prostej grafice z Encyklopedii Brytaniki. Mamy, mamy tutaj zająca. Zając y, zjadł tysiąc kalorii z y, jakichś traw i liści i tak dalej. Później zająca zjadł wąż. I wąż z tych tysiąca kalorii zjedzonych przez zająca otrzymał tylko sto kalorii, czyli tylko dziesięć procent. I tak samo jest ze zwierzętami, które wy jecie. Dieta wegańska zużywa mniej roślin, mniej lądu. Poza tym y, numer jeden przyczyną deforestacji na terenach tropikalnych jest wycinka na pastwiska dla krów, które później są zabijane na wołowinę. Jest to czterdzieści jeden procent z całej deforestacji na terenach tropikalnych. Poza tym kolejnym ważnym powodem deforestacji jest wycinka lasów pod uprawy soi dla zwierząt tak zwanych hodowlanych. Tak więc zarzucanie nam, weganom, że przez nas są wycinane lasy i gdy wszyscy będziemy weganami, to już w ogóle będzie tragedia, nie ma sensu.